Dzień dobry, kochani. Chciałem Was zaprosić dzisiaj. To jest niedziela, piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Chciałem Was zaprosić na takie spotkanie informacyjne o nowej społeczności polskiej, polskiej, bo to Polak założył, multimiliarder. Założył nową społeczność polską, która płaci. Dzisiaj będzie prowadził takie spotkanie informacyjne o godzinie czternastej trzydzieści. Przyjdź, posłuchaj sobie. Poświęć ten czas. Ja rozumiem, że czas to pieniądz, każdy ci to powie. Ale posłuchaj sobie, powiedz swoim znajomym, zaproś ich, zobacz, że to jest, to jest społeczność polska, nie Facebook. Polska, która płaci. Przyjdź, posłuchaj sobie, poświęć ten czas, nawet w niedzielę. A nigdy nie pożałujesz tego poświęconego czasu, bo zobaczysz, że to jest dla ciebie. Jak posłuchaj sobie, posłuchaj sobie, Mac będzie, Mac, Mac, Mac Walen będzie tłumaczył. To jest właściciel platformy społecznościowej polskiej i szkoły, i szkoły nauki języków. Przyjdź, posłuchaj sobie. Zaproś znajomych. Życie się zmienia, wszystko się zmienia. Idziesz dzisiaj do sklepu i wszystko już kosztuje więcej. To nie jest oszustwo. Tu zarabiasz, tu już zarabiasz pieniądze, od razu masz. Przyjdź w pracy. Jak będziesz, jak będziesz chciał na kierownika stanowisko pójść, będziesz chciał go zmienić, to cię zwolnią. I musisz chodzić codziennie do pracy, bo jeżeli nie pójdziesz, to ci nie zapłacą. Tutaj też oczywiście musisz czas poświęcić, tą pracę też musisz wykonać. Ale tu, ale tutaj możesz pracować sam dla siebie. Nie pracodawcy, bo pracodawcy różnie zmieniają, podwyżki nie dają albo dadzą, albo ci narzucają jakieś normy, że musisz ich wykonać. Tak samo jak działalność prowadzisz swoją. To też musisz ZUSy płacić, nie ZUSy. A tutaj, ale to musisz sam zobaczyć. Musisz przyjść, poświęcić ten czas niedzielny i sobie zobaczyć. Tym bardziej takie spotkania informacyjne są prowadzone w, od poniedziałku do niedzieli. W poniedziałek prowadzi Jacek o dwudziestej i Wiola o osiemnastej. We wtorek prowadzi Zdzisiu o godzinie dwudziestej. W środę prowadzi Joasia albo Krysia o godzinie dwudziestej trzydzieści. W czwartek prowadzi Zdzisiu z Krzysiem o godzinie dwudziestej.
W piątek prowadzi Ewa Kowalska od godziny dwudziestej trzydzieści. W sobotę prowadzi Kinga albo Joasia o dziesiątej, a w niedzielę prowadzi Mak Walen, sam właściciel. Przyjdź, posłuchaj sobie. Ja się nazywam Roman Mazur, jestem ze Słupska. Mój kontakt sześćset dziewięćdziesiąt dwa pięćset jedenaście zero dziewięćdziesiąt jeden lub osiem osiem jeden trzysta dziewięć dwieście cztery. Ja też jestem na emeryturze, ale po prostu nie wystarcza na opłaty wszystkiego. Muszę jeszcze dodatkowo, muszę dodatkowo jeszcze pracować. Pracuję jeszcze jako asystent osób nie-, niepełnosprawnych. Pomagam osobom niepełnosprawnym zrobić zakupy, załatwić sprawy urzędowe, zawieźć do lekarza. Oprócz tego jeszcze też działalność prowadzę. Na razie mam zawieszoną, ale też prowadzę działalność. I wszystko się wiąże z opłatami, kochani. To jest tak, z Matrixa trzeba wyjść, bo wszystko na nas narzucają. Rząd narzuca, wszyscy narzucają, żeby płacić. Tylko płacić i płacić. Jakbyś miał spółek dziesięć, to też za każdą spółkę musisz zapłacić zdrowotne, około pięćset złotych. A musisz na to wszystko zapracować i też musisz mieć na życie, na lekarstwa, na lekarzy prywatnie, bo jak nie dostaniesz się szybciej z funduszu, to musisz iść prywatnie i na wszystko musisz mieć. A tutaj, jeśli zobaczysz sobie, zobaczysz, że to jest dla ciebie i, i poświęcisz ten czas, zaprosisz znajomych, jeśli będziesz chciał tutaj zarabiać, ja ci pomogę i moi sponsorzy też ci pomogą. Nie będziesz sam. Będziemy ci pomagać. Tylko musisz w to uwierzyć. Musisz w to uwierzyć, że to jest to. Ja to szukałem i ja to znalazłem. Mi to się podoba, ja do tego będę dążył. Musisz uwierzyć, zobaczyć i zrobić to. Imagine, believe, become. Imagine, believe, become. Uwierz w to, zru-, uwierz w to, uwierz w to, zrób i zostań. Także, kochani, zapraszam Was dzisiaj na godzinę czternastą trzydzieści na pokój Zoom. Link znajdziesz u mnie na Facebooku. Zapraszam Cię serdecznie. Pozdrawiam serdecznie.
Kochani, ten niedzielny, piękny dzień ze Słupska. Pozdrawiam serdecznie, Roman Mazur. Dziękuję serdecznie, miłego dnia. Czekam na Ciebie. Przyjdź, czekam na Ciebie. Przyjdź, zobacz sobie. To tak jak jest pociąg. Jak pociąg rusza, to rusza pomalutku. Ale później jak rozpędu napędzi, na, nabierze, to już, już się nie zatrzyma, dojedzie do celu. Tak samo tutaj. Samolot też całą siłę potrzebuje, żeby się rozpędzić. Jak się rozpędzi, to już później pięćdziesiąt procent będzie leciał. I będzie leciał, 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 leciał. I doleci do, do celu. Tak samo tutaj. Każdy ma marzenia. Ale marzeniom trzeba pomóc. Bo jeżeli nie pomożesz, to nie spełnią się marzenia. Trzeba wykonać pracę. Nie daj sobie ukraść swoich marzeń. Będą ci mówić, że to nie to, idź do pracy, pójdziesz na etacie i będziesz pracował. Ile będziesz pracował? pięćdziesiąt lat i pójdziesz na emeryturę i co myślisz, że dużą emeryturę dostaniesz? Ledwo ci na opłaty wystarczy. Nie mówiąc już na życie. Bo będziesz musiał jeszcze po emeryturze dorabiać, bo ci nie wystarczy na opłaty. Także zastanów się nad swoim życiem. Zastanów się nad swoim życiem. Zmień coś w życiu. Zmień. Nie bądź, wyjdź z kokonu. Wyjdź ze strefy komfortu. I zrób coś dla siebie. Zrób dla siebie i dla swoich, dla swojej rodziny i dla potomnych. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Życzę miłego dnia, spędzenia czasu z rodziną. Dziękuję, zapraszam do posłuchania. Dziękuję serdecznie.